Memoriał imienia Romana Paryska jest rozgrywany od wczoraj w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym nr 2 w Gnieźnie. Impreza dla drużyn piłkarskich ze szkół specjalnych z całej Polski w tym roku przyciągnęła do pierwszej stolicy Polski 15 drużyn. Gospodarze z Gniezna tym razem dotarli do ćwierćfinału.
Powiem szczerze, cieszy mnie obecność tak liczna naszej młodzieży na tym 15. turnieju, ponieważ w dobie internetu bardzo trudno jest zachęcić obecnie młodzież do jakiejkolwiek inicjatywy i prób podjęcia jakiejkolwiek fizyczności, więc naprawdę bardzo się cieszę, że mamy aż taką szeroką reprezentację.
Od 20 lat jest organizowana ta impreza sportowa na terenie naszego specjalnego ośrodka. Od 15 lat po śmierci tragicznej byłego wicedyrektora tego ośrodka, pana Paryska, chcąc uczcić jego imię i zasługi dla tego ośrodka, wprowadzono memoriał jego imienia. Piłkarski turniej odbywa się, w tym roku mamy zgłoszonych 16 drużyn, łącznie z naszymi, czyli z gospodarzami, z Gnieznem. Niestety dotarło 15 w ostatniej chwili. Trener z jednej z drużyn z Ełku dokładnie rozchorował się, nie miał kto z młodzieżą dotrzeć, ale to i tak nie obniża rangi i nie obniża emocji, które tutaj panują. To pokazuje, że niepełnosprawność nie znaczy wykluczenie. Patrząc z boku, obserwując rozgrywki piłkarskie, można myśleć, że to są dzieciaki w pełni sprawne, czyli tutaj nie ma żadnych ułomności. Jeżeli by się wpuściło dziecko ze szkoły masowej, to nie rozpozna w rówieśnikach gorszej, powiedzmy, osoby, gorszego sportowca, ponieważ poziom tych dzieciaków jest bardzo wysoki. Jednocześnie motywuje to ich osobiście do jeszcze lepszej pracy. Czują się też docenieni, że mimo niepełnosprawności osiągają sukcesy.
W turnieju zagrały drużyny piłkarskie z Łodzi, Konina, Torunia, Lublina, Rzeszowa, Gdańska, Elbląga, Oświęcimia, Świebodzina, Świętochłowic, Lubska, Pyrzyc, Cudzynowic, Zgorzelca i Gniezna.
To jest 16 drużyn, czyli gramy, jest to system grupowo-pucharowy, 4 grupy, gramy na czterech boiskach i następnie dwie najlepsze drużyny z każdej grupy awansują do ćwierćfinałów, ćwierćfinały, półfinały, finał, mecz o trzecie miejsce.
Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym kolejnym turnieju. Za chwilę nastąpi wprowadzenie zespołów na płytę boiska, bo to są nasi tutaj najważniejsi aktorzy.
I generalnie gramy o miejsca od 1 do 16, czyli o każde miejsce, każde miejsce jest ważne. Jeżeli chodzi o selekcję mojej drużyny, no wiadomo, że to przede wszystkim lekcje wychowania fizycznego, następnie zajęcia pozalekcyjne w ramach Szkolnego Klubu Sportowego Wielkopolska.
Poproszę o podkład muzyczny.
Tam trenujemy sobie, próbujemy trenować, prowadzimy zajęcia z piłki nożnej, no i w ten sposób dokonujemy właśnie selekcji. Oczekuję po prostu dobrej gry, odważnej gry, kulturalnego zachowania. Myślę, że będzie fajnie. Do tej pory grupę wygraliśmy już. Zajęliśmy pierwsze miejsce, bez porażki, bez straty bramki, także czekamy na ćwierćfinał.
Zawodnicy z ośrodka szkolno-wychowawczego nr 2 w Gnieźnie w ćwierćfinale niestety przegrali 0-1 z drużyną toruńską. Finał w sobotę o godzinie 10:30 na boisku szkolnym przy ulicy Powstańców Wielkopolskich.